Ponownie zbieramy teraz wojsko na ostatnie podejście. Wiem, jest coraz, coraz ciężej.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Żeby nie było. Żeby nie było, że nie mówiłem. Mówiłem, mówiłem. Jest coraz ciężej.
Przygotowaliśmy narzędzia. Rozkazy zapamiętane. Twoja popularność spada.
Tu tak, tu też mnie wybił, na nieszczęście moje. A on jak tam jest, teraz żyje? No kurde, ładnie.
Twoja popularność rośnie.
Wojska ma dwa razy więcej ode mnie. Widzicie to? Kasy ma mało, ale wojska ma dużo. 558 wojska ma. To jest przeciwnik, z którym warto walczyć.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
To jest właśnie taki przeciwnik, z którym się chce walczyć.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Balista ustawiona na pozycji nieosiągalne.
To stanowisko jest
Poczekamy, aż trochę się kamień mi wróci. Kasa.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Tutaj tak. Ja tam nie mam problemu z jakimkolwiek
Balista ustawiona na pozycji.
balistą oczywiście mam. Tutaj też mam wszystko popstawiane, więc gorzej jakbym się z tym wszystkim ruszył. Oni by mnie zaatakowali, wtedy miałbym problem, dlatego warto zostawiać wojska na zamku, nie?
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Potrzeba więcej złota.
Wiadomość od Nazira.
Jak znajdujesz przyglądanie się upadkowi twojego zamku?
44.
Daj nam zadanie.
Potrzeba złota.
Zapomniałem, że tu kasę trzeba też do tego.
Twoja popularność spada.
Cwaniaczek się próbuje odbudować.
<laughs> 583 trzy wojska ma. To coś znaczy, czyli to jest dobry przeciwnik. Powiedzcie, czy widzieliście kiedyś takiego przeciwnika, który żeby komputer zmiażdżył, próbował pokonać w taki sposób człowieka. To jest tak, jakbym walczył z dobrym, bardzo dobrym, z osobą normalną. Z normalną osobą, tak jakbym walczył, nie? Dosłownie to jest tak, jakbym walczył z jakąś osobą. No przykro mi, no ale tutaj cieniutko. Ej, cieniutko, kolego. Cieniuteńko, dobra. Ile masz? 546, 5. Nie spada ci ten. Tutaj. Tak, o, atakujemy.
Wiadomość od Nazira.
Gdy słońce osiągnie swój najwyższy punkt, poczujesz gorąco mojego oddechu.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
No już czuję, śmierdzisz.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
24. Damy radę? Damy radę. Nie wiem, ile jest asasynów. Gdzieś się tu chowa. Czy te większe liczby to czasem nie są asasyni. Nie musimy się nimi przejmować. Dla nas jest ważniejsze, żebyśmy, wiecie, żebyśmy to przeszli, wyszli. Żebyśmy zwyciężyli cało.
Twoja popularność rośnie.
Dobra, ile mu spada? 535. Ale skubany. Ma hajsu.
Asasyni pną się na mury, panie.
Balista ustawiona na pozycji. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Jak możemy pomóc? Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
O kurde, patrzcie się tutaj. To jest dopiero atak.
I większość to asasyni są. Widzicie to? On ma tylu ma tych swoich. Takie ataki przepuszcza. Jest dopiero atak
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
prewencyjny. Nie, to jest atak historyczny. Takie ataki nie stosuje nikt, kto nie gra.
Czekamy na rozkazy.
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
O! No to w drogę. Tak, mój władco.
Wiadomość od Nazira.
Jak znajdujesz przyglądanie się upadkowi twojego zamku?
340. 315.
Możesz na nas liczyć.
Czy przedarli się? Ale dalej atakują. No, czyli nie dałbym jednak rady z takiej liczby. No po tym moim pierwszym ataku 250. A większość to asasyni, jak widzicie. Patrzcie się tutaj. Czy wy to widzicie?
Budynki płoną, ser.
Jest większość to asasyni atakują. I to atakuje komputer. Komputer jest tak zmyślny.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Potrzeba złota.
Do góry. Teraz można się obawiać. Skoro komputer jest tak cwany. Patrzcie się. Żeby nie było, no. Jest to dość
Czekamy na rozkazy.
ze strony komputera dość cwane, co?
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Obstawa. 23, 23. 500 wojska w samych asasynach. To jest...
Tak? Strzały gotowe.
No i spokojnie możemy sobie odbudować. Fajna liczba wojsk. 500. Ale myślałem, że go stać na więcej. Dlatego widzicie, ja mam limity, ale komputer tych limitów nie ma. No i cóż.
Wiadomość od Nazira.
Śmierdzący oddechu z północy, nie próbuj uciekać przed swoim przeznaczeniem.
Ale ja przed niczym nie uciekam. Po prostu cię pokonałem. Po prostu cię pokonałem. A więc teraz robimy tak. Tutaj. Tu.
Balista ustawiona na pozycji.
Tu. Nie będę korzystał. 8 sztuk mu zostało. No proszę was, co to jest? Rozumiem te 500, jak mnie zaatakował. To jest ok.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Ale 8.
Czekamy na rozkazy.
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dobra, chodźcie.
Dokąd idziemy? Wystarczy już ta głębokość? Kopać fosę?
Twoja popularność rośnie.
Kopać fosy.
Zmoczę sobie ubranie.
Zmoczę sobie ubranie. Kopać fosy.
No.
Zawsze gotowi.
Atak, atak.
To pestka.
Jak na niego wjeżdżamy, co? Co wy na to?
Wiadomość od Nazira.
Jak wysokie wodne trawy, tak i ja zginam się pod wiatrem.
Ale nawet odbudował wieżyczkę.
Dokąd tym razem? Gdzie jest moja łopata? Powiedz tylko, co mamy zrobić. Już ta głębokość?
Jesteśmy atakowani.
Gdzie reszta moich? On jeszcze ma chęci do ataku na mnie.
O!
Kopać, kopać.
Kopać fosę?
Pożegnaj się ładnie z państwem, Nazir. To oczywiście to nie koniec. Pewno się jeszcze zobaczycie z państwem. Po prostu w dzisiejszym odcinku niestety komputer przegrał z człowiekiem. Powiem wam, że w poprzednio grałem, nie było tak ciężko. Nie było tego stopnia tych 500.
Wiadomość od Nazira.
Tych 500 nie było tych asasynów. Zastanawiałem się, skąd tych 500 asasynów nagle się wzięło, więc no.
Zwycięstwo!
Dobra, dziękuję za oglądanie. I zostanie nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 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 pięć u nas zostanie, więc dzięki wielkie za oglądanie, subskrypcję mojego kanału, komentarze. Było ciężko, ale jest ok. Widzimy się już po przerwie.